W tym wideo pokażę, jak zdemontować tylny boczek w celu wyjęcia mechanizmu elektrycznego okna w Colcie CZC. A więc pierwszą rzeczą jest wyjęcie fotela. Fotel jest mocowany na tym oto plastiku i haczykiem, więc trzeba go do tyłu i do góry, żeby wyszedł. W dalszej kolejności pomiędzy oparciem fotela i podstawą jest takie mocowanie. Jak ściśniemy odpowiednio, to zobaczymy, że jest śrubka, która trzyma nam stelaż. Znaczy nakrętka z podkładką. Dobra. Kolejna nakrętka jest tutaj na dole fotela, pod tą zaślepką, która już nie trzyma. Po odkręceniu obu śrubek można wyjąć fotel. Tutaj lepiej widać mocowanie na jedno i na drugą. No i co potem? Odkręcamy śrubki torksami. Raz, dwa, trzy. Z tego co pierwszy rzut oka widzę. I zobaczymy, co dalej. W dalszej kolejności musimy lekko podnieść ten plastik. On jest mocowany na kilka zaczepów. Aczkolwiek jak widać u mnie już te zaczepy są połamane. Tutaj w ogóle coś lata różnego, więc łatwo poszło. Ten jest w całości, więc tyle dobrego. Żebyśmy mogli potem wyjąć ten plastik. Ale jeszcze trzeba odkręcić pas. Dalej śrubokrętem, jak się wyostrzy, trzeba podważyć. O. I potem kluczem 17 odkręcić. I pas wychodzi w ten sposób. Widzę, że ten element wchodzi minimalnie pod plastik przy progu. To tą zasłonkę można łatwo ściągnąć, po prostu ją ciągnąć do tyłu. Też trzeba wymyślić, czy to trzeba ściągnąć, czy też nie. Zrobiłem dalej, to przełożyłem pas tutaj i zapiąłem go sobie, żeby było wygodnie. I po prostu zacząłem powoli ciągnąć. Widzę, że on tutaj powinien się trzymać na tych plastikowych wpustach, ale ten na przykład wyszedł od razu. Tutaj, o, pokazuję. Tutaj jest drugi. Tam na dole też powinny być, ale widać, ktoś już tu był przed nami.
Ten plastik tutaj na dole wychodzi, jeżeli dobrze go wymanewrujemy. Pytanie, jak ciężko potem będzie go umieścić z powrotem. Plastik jest luźny, więc po prostu wyciągnę go z samochodu. Wygląda na to, że kolejny jest głośnik, żeby był łatwy dostęp i mamy już naszą szybę i mechanizm. Dobra, trzy śrubki odkręcone. Głośnik widzę już się rusza. Spróbuję go położyć i odpiąć wtyczkę. Wtyczka wygląda następująco. Będzie od tej strony, więc żeby ją wyjąć, musicie dobrze wcisnąć to ramię. Ten plastik obok nie należy do ramienia, więc tylko trzeba tą przednią część wcisnąć. I głośnik nam wychodzi na mocowaniu. No definitywnie nasi tu byli, bo są to części wygłuszenia, teraz sobie zdałem sprawę. Więc w przeszłości już musiał być wymieniany. Co zrobiłem dalej, to upchałem jakiś kawałek starej szmaty pod mechanizm, w razie gdyby szyba mi się obsunęła. Co mam nadzieję nie nastąpi i w dalszej kolejności będę próbował odkręcić szybę. Tu widzę jedną śrubę. Druga jest gdzieś tutaj, można ją poczuć pod palcem. I potem cała szyba będzie musiała wyjść, bo mechanizm się... O, a może się podniesie? Ale chyba nie. Chyba niestety nie. Nie wiem, jak jeszcze tą śrubę wykręcę. Przy okazji bawienia się włącznikiem próbowałem to zawsze lekko pchać do góry. Prawdopodobnie pękła linka, więc było możliwe zrobienie tego. Dalej już obecnie nie mogę. Minimum okna wyszło. Tu jest śruba, która mi blokuje silnik, więc jeszcze popróbuję. A jak nie, to będzie trzeba coś wymyśleć. Jakoś się udało, chociaż nie było to przyjemne. I teraz będę próbował wykręcić te dwie śruby i wyjąć szybę. Jedna śruba wykręcona. Teraz druga. Druga po prawej stronie jest minimalnie inna. Szyba jest luźna, trzymam ją od dołu i próbuję <laughs> wyjąć zamkniętym dachem. Och. Udało się wyjąć szybę, nie jest to wcale takie trudne, trzeba po prostu trochę pchnąć do tyłu i szyba wychodzi, także jest spoko. Dobra, teraz problem jest taki, że nie mogę zamknąć głównego okna, co by mi się przydało. Ale spróbuję wymontować ten mechanizm, wyjąć go z tej wnęki, podepnę jeszcze raz i wtedy spróbuję.
No. Kostka wyjęta. Jak kostka była wpięta, to po prostu podważyłem śrubokrętem, żeby wcisnęło ten dzyndzel. Podważyłem o część obudowy i wcisnąłem to. I wyskoczyło ładnie. Teraz biorę się za odkręcanie tych dwóch śrub, które wydają się mocować ten cały mechanizm. Są prawie na płasko z śrubą. I to będzie soket 15 mm. Odkręciłem te dwie śruby, ale to i trzyma się jeszcze u góry i widzę, że tutaj jest otworek rewizyjny na jakąś małą śrubkę. I to chyba tyle. Śrubka 10 mm. Będę musiał jakąś wyjąć z sokietu, ale mechanizm jest luźny, więc będę go wyjmował. Dobra, mechanizm wyszedł idiotycznie prosto. Po prostu przechyliłem go w tę stronę i wyciągnąłem silnikiem do przodu. No i chyba właśnie widać, że linka pękła. Oj tak. Albo się wysunęła? Po prostu? Czy mocowanie może na nią pękło, bo widać, że linka jest cała. Widzę właśnie, że leżą jakieś kawałki plastiku. Więc prawdopodobnie tu było mocowanie na drugą linę, które po prostu pękło. Nawet nie lina, a to chyba niedobry design. W przemyśleniu ten mechanizm cały stoi, bo powinien się ruszać góra-dół swobodnie, jeżeli nie ma naprężenia na tych linkach. Z tego, co mi się wydaje. Więc pewnie silnik był mocniejszy niż plastik, to się nie ruszało i wyrwało. Dobra. Podpiąłem ten mechanizm tak o. Bo jak jest odpięty, to i tak mi nie pozwala złożyć okna. Więc miejmy nadzieję, że może się uda chociaż okno przednie złożyć. Zobaczmy. Dobra. Coś zaskoczyło i udało się zamknąć przednią szybę. Więc tyle dobrego. No co, no widzę, że ta linka nawet tego w dół ściągać nie chce, więc coś tutaj musiała się zaplątać w środku też.
No co, no. Kupię nowy, regenerowany pewnie. Bo sam sobie z tym nie poradzę i tak już pewnie dużo oszczędziłem na wymianie tego. No dobra. To do zobaczenia. Dobra. Kilka dni minęło i sytuacja wygląda następująco. Po pierwsze, można sobie kupić za około 40 zł taki zestaw klipsów do Mitsubishi. Tylko nie wiem, czy czasem te klipsy nie są pininfarinowe, czyli włoskie, ale to się przekonamy. A druga sprawa to jest sam mechanizm. Wrócił z regeneracji. Jest to ten sam, który wysłałem. No i co? Widać, że tu jest zrobione epoksydem pewnie. I tutaj też dokręcony kawałek plastiku, żeby się trzymało na szynie. No i co? Koszt takiej usługi to 600 zł. Dobrze, że w ogóle, że są tacy usługodawcy. No, cena trochę droga, ale to już zależy od was. Jakby ktoś chciał, to miejsce, w którym to robiłem, to jest, się nazywa Podnośniki Szyb i jest w Obornikach, więc możecie sobie znaleźć w Google, jeżeli potrzebujecie. Cena, jak mówiłem, 600 zł. Tak jeszcze przy okazji zapomniałem wspomnieć, że fachowiec, który mi to naprawiał, mówił, że wszystkie w ten sam sposób się psują, więc go Pininfarina. Na pierwszy ogień idzie mechanizm, muszę podkręcać te śrubki i będę go wkładał górą tam i spróbuję go przymocować. Dobra, pierwszy fuck up, prawie upuściłem śrubkę. Tutaj jest wzmocnienie, może wpaść do środka. Nie ma tutaj dziury, więc trzeba uważać. Dobra, mechanizm zamontowany. Teraz wpinam wtyczkę. Dobra. I co? Idę do szyby. Nie będę pokazywał, jak się wkłada szybę, bo nie chcę jej stłuc, ale powinna wejść przy linii dachu, bez jego otwierania. Chociaż pewnie mógłbym to zrobić, ale po co? Mechanizm jest tutaj, widzę go, czuję. Trzeba się upewnić, że szyba siedzi w mechanizmie. Czy może sprytniejszym będzie go najpierw zniżyć, zanim zamontuję szybę? Chyba tak. Chyba to będzie lepszy pomysł. Dobra, to tak robię. Mechanizm działa. Mam tutaj mniej więcej w połowie.
Idę po szybę i będę próbował ją wkładać. Dobra, szyba już siedzi, bardzo prosta sprawa. Wkładałem szybę będąc w samochodzie, żeby właśnie wcelować w mechanizm. On ma taki rowek, czy rowek, podpory, więc szyba nam dalej nie spadnie. I co? Te szyby minimalnie się reguluje, bo to, no, minimalnie się reguluje, po prostu powiedzmy tak. Więc co spróbuję zrobić, to podnieść okno delikatnie, uważając. I jak będzie mi się podobało, jak leży z dachem, to wtedy ją przykręcę. Bo inaczej, żeby być jeszcze sprytniejszy, po prostu na luźno wrzucę te śruby. Na luźno je przykręcę i potem będę mógł dokręcić, jak już ustawię okno. Problem jest jeszcze taki, że trzeba namierzyć, gdzie są dziury. Śruby przykręcone. Zapałem sobie najpierw lewą dziurę, a potem ruszając czubkiem okna trafiłem w drugą, już po prostu mając śrubę i lekko naciskając. Dobra. Szyba ładnie siedzi. Jak zacznę puszczać i teraz dam drugi raz, to idzie. I teraz dam w górę. Kończy się i to okno wstaje, więc spuszczę ją i dokręcę. Szyba dokręcona. Sprawdźmy, jak to będzie działać. Koniec. I druga. Jeszcze raz. Dół i dół. Koniec. Teraz do góry. Koniec. Dobra, jest wpyte. Dobra, szyba działa. To teraz krok po kroku to samo, co było tydzień temu, tylko do tyłu. Dobra, głośnik zamontowany, wtyczka wpięta. To jakby ktoś się zastanawiał, to są na nasadkę, nie śrubokrętowe, bo też zostały mi trzy śruby po czym innym. I co? I muszę je dokręcić. O, można się powoli brać za chyba nakładanie z powrotem boczka drzwiowego. Tylko sobie obczaję te klipsy, czy kupiłem dobre, czy też nie. Dobra. Klipsy są minimalnie inne w tym zestawie. Te mają 3 trzpienie, te mają 4. Ale fajnie wchodzą w blachę. Te. I w boczek też pasują. Nie wskakują tak fajnie jak te. Ale też pasują, więc będę zakładał takie. Dobra. Cały boczek w klipsach.
Teraz spróbujemy go wsadzić, rozpoczynając od tej części. Wchodzi spoko, ta część jest miękiszonem, więc można ją sobie podnieść. To ma taką wypustkę, będziecie ją czuć pod palcem. I trzeba włożyć wypustkę w tym elemencie. Dobra, chyba sobie ułatwię robotę, żeby nic nie połamać i schowam ten dach. I zobaczymy wtedy. Bo tak to jest ciężko to podnieść, w drugą stronę było znacznie lepiej. Teraz są te klipsy i pewnie wszystko musi wejść na własne miejsce. Dobra. Jest luz. Niestety sprzęgła nie wcisnę, ale trudno. Dobra. Zamki odpięte. Próbujemy. No i dach otwarty. Teraz tylko zamocować. Tak to można pracować, co? Wypadła mi przy okazji jakaś część. Tu widzę tylko, czy ona powinna być nad, czy pod. Czy dociskać ten pas? Ciężko stwierdzić. Chyba powinna go dociskać. Dobra. Założę ją na końcu, bo to się i tak podnosi. Udało się. Słyszałem, jak klipsy wskakują na miejsce. Będę musiał te uszczelki podwinąć. Ale chyba tyle. Teraz co? Te śruby. Oj. Te śruby. I jedna na dole. Pas zamontować. A i uszczelka. W normalnym samochodzie pas wpięty jest w ten sposób. Kolcik jest trochę inny. Chodzi o to, żeby się nie zawijał. I tu rzeczywiście tego nie robi. Dobra, tak. Pas jest naprofilowany, ale moim zdaniem to powinno iść odwrotnie. To idzie przy ciele, nie zawija się. Mniej więcej jest tak i tutaj na nogi, powiedzmy, tak, czy tam na brzuch. W tę stronę. I to jest odwrotnie zupełnie. W drugą stronę. Dobra, zostawiłem ten pas od zewnątrz do środka. No jestem pewien, że ci włoscy partacze z Pininfariny to źle przyszyli <laughs> na odwrót. Bo to jest niemożliwe, żeby ten pas był zakręcony. Tym bardziej, że to wchodzi dobrze. Jakbym to odwrócił, to by było głupie, to by się skręcało mi na tym. No to musi być źle przyszyte.
Dobra, wstępnie jest ogarnięte. Teraz się można tą częścią zainteresować. Dam znać, jak ogarnę. Ta część po prostu ma dociskać pas. Tutaj chyba widać. No, może nie, musicie mi wiedzieć, że ona tutaj dociska pas. No to co? Zostały fotele. To dokręciłem, jak tylko mogłem. To tak, żeby nie połączyć plastiku, wszystko z wyczuciem. I co? To jest luźne, no ale nic nie zrobię. Co może bym jakieś wkręty znalazł. Tak to jest, partactwo poprzednich właścicieli. No niestety, dobra, montuję fotel. No pokażę wam coś XD, bo chciałem sobie sprawdzić, jaka nakrętka powinna <laughs> mocować fotel. <laughs> A tu się okazuje, że jakakolwiek. O Boże. Ludzie, przestańcie gruzować te samochody. Naprawdę składowanie tych nakrętek w jednym miejscu to nie jest taka wyższa szkoła. Dobra, warto sobie oparcie wsadzić najpierw i po prostu je walnąć, żeby skoczyło na miejsce. I potem to jest tak wyprofilowane, że fotel też wskoczy. Tu jedna śrubka od oparcia, tutaj druga od fotela. No i co, chyba ostatnia, dobra, prawie ostatnia rzecz. Ech, dobra. I ten plastik. Tutaj Pininfarinie chyba znowu już nie podeszło, bo z drugiej strony wygląda na to, że to też jest jego defaultowa pozycja. <laughs> Dobra, auto złożone. No i windshotcik zamontowany. Tu się mocuje obok fotela i tutaj od dołu. Dobra. Mam nadzieję, że tym filmem komuś pomogłem. I co? Dzięki za oglądanie. Żeby nie było, że wiem co robię, to chyba jeszcze w weekend będzie poprawka mała. Przylega, ale brzydko. Tutaj za to <laughs> jest też źle. Bo jest aż na tym. Tak sobie teraz patrzę. No trudno, no. Zobaczymy. Może weekend poprawię, może nie. Windshot super sprawa.